Witam Was w pierwszym odcinku z Polish Car Driving. Na nowym koncie, bo na moim nie chcę tam robić reseta, bo mam tam dużo rzeczy. No tu za niedługo też pokupuję coś z Robuxów, bo jeszcze nie mam. Ale będę miał, więc wydamy trochę na Polish Car Driving tutaj. Więc zaczynamy naszym maluszkiem. Wyłączę sobie dźwięki tylko. O. W sumie po co jechać tędy, jak mogę tamtędy? Dobra, jedziemy. Dobra, skręcamy. Maluszek normalnie, piękny. Drift. I cyk. Dobra, jej. Dobra, jesteśmy pod płotkami. Już. W Darłowie. Jest kościółek. Dobra, skręcamy. To się nazywa drift kaszlakiem. Hamujemy. Bierzemy paczuszkę. Stary Jarosław Boże. W sumie dobrze się składa, na miniaturkę zrobimy. Od razu. Idziemy, bum, bum. Dobra. I cyk. No to nas trochę drogi czeka. Pewnie, no jestem na prywatnym serwerze niestety, ale przynajmniej się coś będzie działo. Przynajmniej się coś na odcinku będzie działo, jak będzie na prywatnym serwerze. Nie będzie nuda. Dobra, jedziemy. Stary Jarosław 12, dobra. Jedziemy. Wcale nie jedziemy kaszlakiem stówę. Nie. O, tu jest lód. O Boże! Tak to jest właśnie jechać maluchem na drodze, na której jest lód. W ogóle nie skręcał nic.
Ładny maluszek. Bielutki taki. Dobra, jedziemy, jedziemy. Dziwne, no ma coś mało ludzi chyba jest. Bo nikt tu nie jedzie. Skręcamy, jedziemy. Dobra, jedziemy, jedziemy szybko, szybko. Dobrze, że zmniejszyli to, że mniej schodzi paliwo. Wcześniej to na początku to ciągle tak paliwo schodziło, że to było ciągle tankować. Teraz już nie trzeba tak tankować cały czas. Gdzie my jesteśmy? A, dobra, tutaj. Jesteśmy. Dobra, jedziemy. To przez Krupy jechaliśmy. Paczuszka, już jeszcze chwileczkę. O nie, znowu lód. Znowu lód. O nie, nie, nie. Hamuj, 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 hamuj. No. No to żeśmy z drifta zrobili. No to będzie coś lepszego kupić, bo tym maluchem to naprawdę. O, właśnie, ostatnio polubiłem jeździć Audi 80 z nowego update'a właśnie zimowego. Fajnie się jeździ nim. Dobra. O, od razu sobie miniaturkę zrobimy. Jak będziemy tutaj. Gdzie to jest? Gdzie to jest? To gdzieś tutaj będzie. Dobra. Dobra, awaryjne. Idziemy. Proszę. Dobra. No, miniaturkę tylko zrobię i jedziemy stąd po paczuszkę kolejną. Gdzie tu jest? A, tu jest to Odido. Z panem Kaczorem zrobimy sobie miniaturkę. Tylko tak zaparkujemy fajnie.
Dobra. Dobra, mamy zrobione. O, coś zlagowało. Dobra, jedziemy. Mamy zrobione miniaturkę, to możemy jechać. W sumie tu też widzę, że lód jest. Jedziemy, jedziemy. Cyk. W ogóle auta z tego nowego update'u tak ładny środek mają. Postarali się. Postarali się. Fajnie też w ogóle wygląda ten mapa, w ogóle drogi fajnie wyglądają, takie ośnieżone. Bo jak pamiętam update'y z innych lat, to tam były ten, tylko ośnieżone, była, no śnieg był na trawie, a droga w ogóle nie była, tylko w niektórych momentach był lód. A tak to nie było. I te takie zaśnieżone samochody też ładnie to wygląda. O Boże. Nie lubię tego odcinka. Tu jest strasznie ślisko na tym odcinku drogi. Się jechać nie da. O, o, o. Jedź, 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 jedź. No teraz nie wyjedziemy pewnie. Dobra. Jedźmy stąd. Normalnie, kurde, takie drift. Ale wersja kaszlakiem. Dobra, jedziemy stąd, bo już mam dość. Cyk. Dobra, dobra. Cyk. <clears throat> Jedziemy. O, Tesla. Kurde. Dobra. Dum, dum, dum. No to żeśmy zrobili przystanek ciup. No, wyżej jedź normalnie. Nie da się. No i już znak walnęliśmy.
Co to było? Dobra, udało się. Wyjeżdżaj, kaszlak. No to chyba maluchowi moc podwiększyli, bo kiedyś to się nie dało wyjechać z rowu. Teraz normalnie się da. Kiedyś było inaczej. Boże, jak zasuwa. O Boże! Polonez. Nie zauważyłem go. Jedziemy. Żeby policji tylko nie było. No dobra, już prawie w Darłowie jesteśmy. I cyk. O kurde. Boże, czemu ja zawsze wjeżdżam w znaki? No, może dlatego, że kiedyś jak się wjechało w znak, to się nic nie stało. Tylko teraz jest niewidzialna ściana. Kiedy jest event w ogóle? Dobra, dobra. No, 15 o 19. Dobra, hamuj, że tu już. Jedziemy. Dobra, już prawie jesteśmy. Po paczuszkę już prawie jesteśmy. Cyk. Szybciej jedź. Trzeba uzbierać na Toreno, bo mam dość tego malucha. <clears throat> Dobra, zajeżdżamy pod fabrykę w Darłowie. Dobra. <clears throat> Karwice. Jedziemy. Dobra. Fajnie, że się w tym maluchu kręci kierownica. No, typowy BMS.
Boże, jak mnie denerwują ci ludzie. Wyjeżdżamy do Darłowa już. Boże, czy oni umią jeździć w tej grze? Nie, nie umiem, sam sobie odpowiedziałem. Ford Transit. Dobra, jedziemy. Ładnie to wygląda, ładnie. Boże, prawie w tira wjechałem. Dobra. O kur... Nie skomentuję tego. Trochę moja wina, trochę wina jego. Bo ja i on środkiem jechaliśmy. Dobra, nieważne, już zrespimy tego malucha. O, teraz czarny. Maluszek taki fajny. BMA. Dobra, na szczęście pociąg nie jedzie. Nie trzeba czekać 5 godzin. O, ale mnie zarzuciło. A, dopiero 19 litrów. Dobra, jedziemy. Kościółek. No, oczywiście pod prąd najlepiej wjechać. Bo nie umiem jeździć w tej grze normalnie, tylko pod prąd. O nie, Bobrowiczki, jak daleko. Dobra, cóż, trzeba dojechać. I cyk. Dobra, cyk, idziemy tutaj. Hamuj, hamuj. Boże, nienawidzę tego ronda. Jest ludna, nim się normalnie da jechać tutaj.
Dobra. Już wyjechaliśmy z Darłowa? Chyba już tak. Piękny maluszek. Dobra, jedź szybciej. Nie chce mi się czekać. O nie, przeklęte miejsce. Dobra, zahamujmy trochę. Nigdy nic nie wiadomo. Jeszcze wjedzie ktoś nas. Znowu nas wywali w kosmos. Już nie chcę drugi raz. Autobusik kolejny. Dobra, idziemy. No. Znowu środkiem jechał jakiś maluch. Czemu oni nie umieją jeździć? Fotoradar na szczęście zdjęcia nie zrobił. Nie, boty, Boże, jak nienawidzę tych botów. Dosyć, że nie umiem jeździć, to jeszcze wjeżdżają specjalnie. Dobra. Idziemy. Dobra, trzeba zahamować, bo tu widzę, że ktoś jedzie. Oczywiście nie na swoim pasie jedzie, bo nie umie. Dobra. Już jesteśmy gdzie? A, tu jesteśmy, dobra. Kurde. Nie zauważyłem, że tu znak jest. O nie. Na szczęście wyminął, nie wjechał. Już myślałem, że wjedzie. 18 litrów. To niedużo spalone.
No, a nie, dobra, nie jadę stu. Nie mam zdjęcia? Myślę, że zdjęcie. No dobra, może mi jechał mniej niż stówę. Bobrowice, mamy do Bobrowiczków. Trzeba jeszcze poczekać chwileczkę. Dobra. O, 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 o. Hamuj. Gdzie to jest? A, tutaj. O, 2200. A, brakuje nam jeszcze trochę do auta nowego. No ale tym miłym akcentem, którym dojechaliśmy spokojnie do Bobrowiczek, kończymy ten odcineczek, więc na razie.